Ludzie, Królestwo Niebieskie. Zatrzymajcie się na chwilę, bo mamy wam do powiedzenia najważniejszą informację w waszym życiu. Kochani, każdy człowiek w najgłębszej głębinie swojego serca szuka miłości. Nie takiej miłości od ojca, matki, od żony, męża, od dzieci, od brata, siostry, od sąsiada, a może od innych osób, od innych ludzi. Bo to jest miłość ludzka, to jest miłość fileo. I ta miłość na pewno was zawiedzie. Bo mówi Pismo Święte, że każdy, kto polega na człowieku, jest przeklęty. Czy nigdy wasza mama was nie zawiodła? Was tato nigdy nie zawiódł? Żona nigdy was nie zawiodła? A może w ogóle inny człowiek was nie zawiódł? Czy wasze dzieci was nie zawiodły? Na pewno nie raz, na pewno nie raz. Byliście zawiedzeni tą miłością, bo to jest ludzki rodzaj miłości, który nie może wypełnić dziury, którą każdy człowiek ma w środku. Ale chcę wam powiedzieć, że jest jedna, jedyna osoba na tym wszechświecie, która jest w stanie dać wam miłość, bo On powiedział: ja jestem miłością, ja jestem drogą, ja jestem życiem, ja jestem prawdą. Nikt nie przychodzi do Ojca, jak tylko przeze mnie. Tą osobą jest Jezus Chrystus, kamień węgielny dla tych, którzy uwierzyli, a skała zgorszenia dla tych, którzy go odrzucili. Chcę ci powiedzieć, że prawdziwą miłość, taką, którą On może dać,
Pytam i o zdrowie pytam. Długo to nie
nazywa się miłością agape. Ta miłość jest w stanie wypełnić najskrytsze pragnienia twojego serca. Wszystkie twoje niedostatki, wszystkie twoje ubolewania, wszystkie twoje porażki, a nawet wszystkie twoje sukcesy. Wiem, że Pan by chciał, żebym zamilknął, ale niestety dzisiaj nie zamilknę. Nie mogę mówić ciszej, bo dzisiaj jest ewangelizacja. Proszę mnie załatwić. Bardzo chętnie pocierpię dla Jezusa Chrystusa. Ja jestem bardzo mocno za Jezusem Chrystusem. Nawet własne pieniądze wydałem na paliwo, żeby tu przyjechać, żeby kupić sprzęt nagłośnieniowy i oddam całe życie dla Ewangelii i dla osoby Jezusa Chrystusa. Posłuchajcie ludzie, dzisiaj szukacie przyjemności, szukacie ludzkiej miłości, szukacie tego, co może dać ten świat. Ale chcę wam powiedzieć, że w każdym z was jest taka dziura, którą tylko Jezus Chrystus jest w stanie wypełnić. Tylko On. On powiedział, że nikt nie przychodzi do Ojca, nikt nie wchodzi do nieba, jak tylko przez Niego. Dla bogacza, który przyszedł do Niego i go zapytał, nikt Bogaty nie może wejść do Królestwa Niebieskiego, chyba że jak wielbłąd przejdzie przez ucho igielne. Wielbłąd, tak wielkie zwierzę, nie może fizycznie przejść przez ucho igielne. U ludzi w fizycznym świecie jest to niemożliwe, ale w duchowym świecie u Boga jest to możliwe. Jest to możliwe, żeby bogaty wszedł do Królestwa Niebieskiego, ale nie może pokładać nadziei w tym świecie, w swoich bogactwach. Pismo Święte mówi, że kiedyś był taki bogaty, który zgromadził tak dużo zasobów, że powiedział: moje magazyny, moje stodoły są za małe, muszę zbudować większe, wszystko zmagazynuję, zgromadzę i będę używał przez resztę mojego życia. A pewien mądry człowiek powiedział mi: a skąd wiesz, że jutro nie umrzesz? Tak jest z każdym z nas. Zadajcie sobie pytanie, co by się z wami stało, gdybyście dzisiaj albo jutro musieli odejść z tego świata. Czy idziecie do piekła, czy idziecie do nieba? Chcę wam powiedzieć, że każda osoba, która nie wyznała Jezusa Chrystusa jako swojego osobistego Pana i Zbawiciela, niestety, ale idzie do piekła. A każdy, kto uwierzył w imię jednorodzonego Syna, nie zginie, ale będzie miał życie wieczne. Człowieku, co ci szkoda? Przyjdź dzisiaj do Jezusa, oddaj Mu swoje życie. Nawet z matematycznego rachunku prawdopodobieństwa bardziej się opłaca zaryzykować, niż nie zrobić nic. Lepiej jest popełnić błąd, niż nie robić nic. Ludzie, którzy nic nie robią, zostają w miejscu, a tak naprawdę się cofają. Dzisiaj jest dzień zbawienia. Przyjdź do Jezusa Chrystusa i oddaj Mu swoje życie. Jak chcesz, będziemy się modlić z Tobą. Damy Ci Pismo Święte, żebyś poznał osobiście Jezusa Chrystusa, Pana Panów i Króla Królów, największego kozaka z kozaków, tego, który wypełnił cały zakon izraelski, tego, który pokonał śmierć, tego, który ma klucze do nieba, tego, który ma klucze do życia wiecznego, tego, który jest prawdą. Posłuchajcie, może wielokrotnie przeszliście już w swoim życiu jakieś wybory parlamentarne, samorządowe, do Parlamentu Europejskiego i ciągle jesteście zawiedzeni obietnicami polityków. Rządzą nami kłamcy, ale chcę wam powiedzieć, że jest słowo, które dał nam Jezus Chrystus i On powiedział, że to jest prawda i wszystko z Jego słowa się wypełni. Ten świat zniknie, ten świat się zestarzeje, ten świat nie będzie istotny, ale każda jota z Jego słowa się wypełni. Posłuchaj, a może dzisiaj się wstydzisz podejść, bo mówisz, co za wariaci głoszą tutaj na Starym Mieście w Warszawie. To w zaciszu swojego domu powiedz: Panie, jeżeli Ty jesteś prawdziwy, Jezu Chryste, jeżeli Ty jesteś Bogiem żywym, objaw mi się i zacznij czytać Pismo Święte. Bóg powiedział, że Słowem i duchem. Bóg powiedział, że można Go tylko poznać przez słuchanie, czytanie Słowa Bożego, które On nam zostawił. To jest zadanie dla was, to jest wyzwanie dla was, żeby poznać w swoim sercu Boga, w swoim życiu Boga. A dlaczego? Bo był głupi w sercu swoim powiedział, nie ma Boga. Zastanów się, czy jesteś mądrym człowiekiem, czy może jesteś wykształcony, czy może jesteś logicznie myślącym człowiekiem. To musisz zadać sobie takie pytanie, czy ten Bóg może naprawdę istnieć, czy On jest realny i żywy. Jeżeli tak, to muszę Go poznać. I zacznij czytać Nowy Testament, Ewangelię, Dzieje Apostolskie, Listy Apostolskie. I Pismo Święte mówi, że poznasz prawdę, a prawda cię wyswobodzi, a Chrystus ci zajaśnieje i poznasz Króla Królów, Pana Panów, przez tego, który nasze życie jest szczęśliwe na tej ziemi, a będzie jeszcze szczęśliwsze po śmierci. Błogosławię was w imieniu Jezusa Chrystusa. Ludzie, przyjdźcie do Jezusa. Jezus jest drogą, prawdą i życiem. On jest w stanie wziąć was po śmierci do nieba. Alleluja, amen.